No hej, wróciłam właśnie z zakupów, wróciłam właśnie z Lidla. Takie nieduże zakupy uzupełniające, bo właściwie to, <laughs> tak jak Wam mówiłam, kupowałam ostatnio wszystko i nic takie, wiecie, jak się nie ma nic kompletnie w domu, to się głupoty kupuje, bo nie ma się sprecyzowanego planu i dzisiaj przyniosłam sobie z samochodu długopis i będę czynić listę zakupów, co muszę kupić, żeby coś konkretnego ugotować. Ale tak sobie pomyślałam, że pokażę Wam, może ktoś jest zainteresowany, bo wiecie, pokazuję Wam moje życie, to jest część mojego życia, takie po prostu zakupy. I pokażę Wam, co, co kupiłam dziś i ile to kosztuje. Przede wszystkim to strasznie mnie, jakby to powiedzieć, strasznie mnie zdziwiła cena mięsa. No, <laughs> powiem Wam, że no, mięsko to tutaj ma słuszną cenę. Ale jeżeli jesteście ciekawe, ile kosztują rzeczy do prania na przykład, i to nie w Lidlu, tylko w Rewe, to jest to, co mówiłam Wam, że Ania mi kupowała, to ja Wam pokażę. To jest płyn do prania. Znaczy on nie jest jakiś tam, wiecie, markowy czy coś, ale Ania takiego używa. Um, najpierw używała przez wiele lat, słuchajcie, te najdroższe, potem przeszła na te i nie widzi różnicy, mówi, że nie ma co przepłacać, więc ja jej wierzę, w końcu pierze codziennie. I słuchajcie, kupiłam taki płyn, nie wiem czy to, tak, to jest dla Rewe robiony, nie wiem przez kogo, eee, nie wiem, mniejsza z tym. W każdym bądź razie tu jest półtora litra, zaraz wam powiem, jeszcze nie prałam w tym, więc ja generalnie to jeszcze nic nie powiem. Ale pachnie przepięknie. Nie, nie śmierdzi absolutnie, tylko wiecie, ładnie pachnie. To jest płyn do prania takich kolorowych rzeczy i on dwa sześćdziesiąt pięć kosztował. I tu jest, tak jak mówiłam, półtora litra, dwa sześćdziesiąt pięć euro. Tutaj wzięłam Sensi, znaczy Ania mi wzięła, ale konsultowałyśmy to przez kamerę. I tu jest ten Sensitive. Też jeszcze chętnie sprawdzę, jaki ma zapach, bo no ten jest praktycznie bezzapachowy, rzeczywiście jakiś Sensitive. I ten Sensitive kosztował euro dziewięćdziesiąt dziewięć, był chyba w jakiejś promocji. I chciałam ten płyn do płukania, bo go znam. Kupowałam go kiedyś w Lumpeksie u nas, nie pamiętam w jakim, ale takim, w który właśnie miał niemiecką chemię.
Kocham ten zapach. Jeżeli traficie gdzieś na ten turkusowy właśnie Kuschelweich, to yy, polecam z całego serca. I ten Kuschelweich jest na trzydzieści osiem prań niby i kosztował yy, Kuschelweich euro dziewięćdziesiąt dziewięć, też tak jak ten płyn Sensitive. Yy, wyniosłam już do yy, łazienki, ale był jeszcze Elmex ten zielony, pasta do zębów i ona bez żadnej promocji kosztowała cztery siedemdziesiąt dziewięć. No to chyba w Polsce jest tańsze, wydaje mi się, ale, ale nie wiem. Nie, no na pewno jest tańsze. I Nivea żel pod prysznic kosztował jeden siedemdziesiąt dziewięć. Obydwa były, miałam dwie sztuki po, dwa, po euro siedemdziesiąt dziewięć i do mycia rąk mydło Nivea euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, tego nie widziałyście, no nie mogę Wam pokazać, bo już w łazience jest. I tyle kosztują środki czystości, takie płyny do prania, nie jakieś tam persile czy coś, tylko takie zwykłe, które Ania na co dzień używa i mówi, że są dobre, ale dobrze. To, to by były środki czystości, a teraz tak na bieżąco to, co mam w tym. Wiecie co, na razie to ja kupuję to, co znam z Polski. I myślę, że jakiś czas jeszcze minie, zanim ja się przestawię na kupowanie tego, co jest dla mnie nowością. Na razie, wiecie, wybieram takie smaki w tym Lidlu i takie rzeczy, które znam z Polski. To chyba nie jest dobre, ale dobra. Ja to wszystko wypakuję. To jest to osławione mięso, sześćset gramów kurczaka. Ja powiem Wam ceny. Cena za kurczaka jest, no trochę, trochę, trochę ten kurczak kosztuje. Jabłka mi wypadły, jedno zeżarłam już po drodze. Tak wiem, powinnam umyć, ale nie umyłam. Za całe te zakupy, pamiętam, zapłaciłam chyba osiemnaście euro. Poczekajcie chwilę, może znajdę paragon. Jest. Zapłaciłam za to osiemnaście sześćdziesiąt cztery, z czego oczywiście najwięcej kosztowało mięso. Za sześćset gramów kurczaka zapłaciłam sześć czterdzieści dziewięć. Czyli zdecydowanie drożej niż w Polsce kosztuje mięso. Ono bywa w promocji, zdarza się właśnie w, w Lidlu za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć kilogram. Niestety ja przeoczyłam ten moment, a już musiałam zrobić jakieś zakupy, bo kupiłam sobie trzy opakowania takie, wiecie, trzy w jednym, trzy pizze i już nie mogę na nią patrzeć, a muszę ją zeżreć, bo nic innego nie miałam w domu do jedzenia, więc Pizza zostaje zamrożona, a ja dzisiaj pójdę, najpierw się pójdę wykąpać, a potem pójdę zamarynować wszystkie te piersi i jutro je chyba upiekę albo usmażę na raz i będę dodawać do różnych potraw takie kawałeczki. Więc kurczak sześć czterdzieści dziewięć za sześćset gramów. Ten, ten, ten ser, tu jest czterysta gramów. Ja ser uwielbiam, kocham, mogę go jeść zamiast chleba, wiecie. I on kosztował hmm, hmm, hmm. E, Butterkäse dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, no to trzy euro, dwanaście złotych mniej więcej za czterysta gramów. Ok, wzięłam jeszcze taki miks sałat i on kosztował osiemdziesiąt dziewięć centów. E, dobra, do tego mamy pół kilograma tego bezpestkowego winogronu i on winogrona, win, winnego grona e, i ono kosztowało euro trzydzieści dziewięć za te pięćset gramów. To by było to. Kupiłam sobie ryż basmati, bo właśnie chcę sobie porobić takie, wiecie, o, na cały tydzień takie jedzonko w postaci właśnie tego kurczaka, piersi z kurczaka, warzyw i na zmianę albo z ryżem, albo z makaronem. Jem węgle, tak się dużo ruszam, że mi to nie przeszkadza. I za ten ryż basmati zapłaciłam, a bio basmati rice, euro siedemdziesiąt dziewięć. Tu jest pół kilograma. Właściwie to wiecie co chciałam, nie bio, bo mi na bio nie zależy, ale w ogóle nie mogę znaleźć połowy rzeczy w tym Lidlu. Nie wiem, ale z czasem się dokopię, tylko wiecie, dla mnie te pół kilograma to będzie na dwa miesiące, podejrzewam. I kupiłam bio Schwarzpfeffer, czarny pieprz bio. Niestety wiecie co, ja już teraz rozumiem, dlaczego wszyscy przywożą Polacy przyprawy z Polski. Tutaj nie idzie kupić pieprzu normalnego. Jest tylko jakieś takie badziewie, no może on nie jest bio, ale on jest mielony. A ja potrzebuję czarny, normalny, nie, być może w Kauflandzie czy gdzieś, ale w Lidlu u nas nie ma czegoś takiego jak jakaś taka e, półka z przyprawami, że są w torebkach czy coś. Nie. Są gotowe takie albo zmielone w słoiczkach, albo e, takie w młynkach, ale tam nie ma pieprzu, tam jest jakaś sól z cukrem wymieszana i z jakimiś ziołami, no dla mnie nie do przyjęcia. Dlatego też jak Przemek będzie jechał, to dostanie taką listę przypraw do kupienia. Ale dobra, no mam już... E, a, kupiłam jeszcze w zeszłym... Wczoraj, nie, czekajcie. Chciałam wam pokazać sól, którą kupiłam. E, sól e, jakąś alpejską, ale kurczę, zostawiłam w kuchni, to następnym razem wam pokażę. Więc mam już e, pieprz i sól i na razie musi wystarczyć. Kupiłam jeszcze majonez. Jakiś taki też z Kani. Bardzo dobry. Um, No pewnie jest też w naszym Lidlu polskim, ale ja tam nigdy nie kupowałam, bo zawsze kupowałam dekoracyjny winiar. No tutaj do, do polskiego sklepu trzeba jechać, a mi się nie chce. I kupiłam jeszcze rzodkiewkę i rzodkiewka kosztowała siedemdziesiąt dziewięć centów. I kupiłam cztery jabłka, bo tak jak mówię, jedno zjadłam, to za te cztery jab-, jabłka zapłaciłam euro pięćdziesiąt jeden, bo to było osiemset pięćdziesiąt gramów. Euro siedemdziesiąt dziewięć był kilogram. Trochę dużo, nie? Ale no takie tyle kosztowały. Można kupić dużo taniej, jak są w promocji, ale ja dzisiaj po prostu takie miałam ssanie na jabłka, że, no, że musiałam kupić i tyle. Także to są moje dzisiejsze zakupy i mm, będziemy z tego jutro gotować obiady. Myślę, że zrobię sobie takie, nie wiem, czy będę gotowała i układała na kilka dni do przodu właśnie żarcie w opakowaniach, ale na pewno dzisiaj zamarynuję tego kurczaka, zostawię go w lodówce i jutro go upiekę w folii albo po prostu na patelni, gdzie goś go usmażę, poporcjuję i potem będę dodawać do sałatki czy coś takiego. Także tak to wygląda. Takie zakupy. Drogo, niedrogo. No mięso tutaj rozwaliło system, bo nic więcej takiego nie kupiłam, wiecie, tylko to mięso. No ale co poradzić, no coś trzeba jeść. Poza tym, a, no i nie mówiłam Wam jeszcze, przepraszam, jeszcze olej rzepakowy kupiłam, um, bo to jest takie jedyne, co mi przyszło do głowy, żeby kupić, bo na słonecznikowym smażyła nie będę, a nie wiem jeszcze właśnie, gdzie kupić takie, taką oliwę z oliwek do smażenia. Muszę, muszę jeszcze dobrze przegryźć temat, bo taką, wiecie, do sałatek to znalazłam bez problemu zresztą, natomiast nie wiem, na którym oleju mogę smażyć, na której oliwie. Teoretycznie mówi się, że na każdej oliwie można smażyć, ale jakoś, wiecie, w Polsce to wchodziłam, brałam y, zawsze to samo, te, ten sam, tę samą oliwę, a tutaj to tak trochę jeszcze patrzę bez sensu na cenę, porównuję to z polskimi. To jest taki dla mnie etap przejściowy. Muszę po prostu przestać wyciągać z pamięci wszystkie polskie rzeczy i polskie ceny, bo no, bądźmy szczerzy, żyję tu i teraz i muszę patrzeć na to, co jest tutaj. Także takie zakupy. Ja teraz idę się chyba wykąpać, wiecie, bo To tak a propos tych włosów, że muszą mi wreszcie wyschnąć normalnie, a nie kąpię się na ostatnią chwilę i potem z mokrymi kudłami chodzę, znaczy idę spać. To teraz pochowam sobie to wszystko, wyniosę i myślę, że właśnie pójdę się wykąpać, a potem idę ćwiczyć, bo tutaj mam takie pole do popisu, jeśli chodzi o miejsce, że nie ma wymówek. Trzeba odzyskać dawną figurę i dawne mięśnie, bo przez dwa i pół miesiąca praktycznie oprócz spacerów nie zrobiłam nic i czuję się jak taka sflaczała foka tłusta. Chociaż na wadze mi chyba nic nie przybyło, ale takie ogólne... No nie podobam się sobie w każdym razie, więc bierzemy się za ćwiczenie. Wczoraj już sobie ćwiczyłam. Wczoraj zrobiłam piętnaście minut pilatesu z Lidią Merą. Dzisiaj pewnie też będzie Lidia Mera, ale najpierw się wykąpię i będę ćwiczyć w momencie, kiedy, wiecie, połączę to ze schnięciem włosów. Także do roboty.
Hello everyone, I hope you're all doing well and you're having a great week so far. Today's class is a ten minute thigh Pilates workout, so grab your mat.
Żałuję, że nie podjechałam samochodem. <laughs> Spotkałam już dzisiaj drugą wystawkę i o ile nie potrzebuję krzeseł i starych dywanów, to ta donica wiklinowa, to wam powiem, że całkiem fajna. Idę sobie, idę po mieście, słuchajcie, i taka niespodzianka. Za szybą takie autka. Ja się nie znam, słuchajcie, ale na pewno jest to jakiś zabytek. Muszę zapytać Przemka. Przemku, powiedz mi, <laughs> co to jest, słuchajcie. Jak się nie jeździ samochodem, a chodzi się pieszo po mieście, to można różne dziwne rzeczy zobaczyć. Takie czerwone autko. Stare, nie wiem, to jest Jetta stary? Czy co to jest? Czy stary Golf? O, i zakryte, więcej nie zobaczę. A może z drugiej strony? Lipa, też nie. Albo Jetta, albo Golf. <clears throat> Autohaus to był, już jest zamknięty. Ale tak to wygląda, zobaczcie. Ekstra! Takie niespodzianki. I całe to nasze miasteczko poprzecinane jest właśnie taką wodą. Po prostu ona jest wszędzie. I jak dobrze poznam to miasteczko, to pewnie się okaże, że to jest jeden i ten sam strumyk, tylko ja w różnych miejscach go przechodzę. Mam nadzieję pieszo dojść do Lidla. Wczoraj już byłam pieszo w Lidlu, tylko zupełnie inną drogą szłam. Ale zobaczcie, te paprocie są absolutnie zachwycające. W ogóle domy tutaj są zachwycające. Wszystko mnie tu zachwyca. <laughs> Jeśli chodzi o, o to, jak to tutaj wygląda. No, tutaj ta, ta uliczka tutaj jest po prostu <laughs> absolutnie zachwycająca. Nie chcę tak, wiecie, dokładnie ludziom w zęby zaglądać, ale powojniki nawet na tym kwitnące już są. Fajnie byłoby mieć kamerę, a nie telefon i zoomować sobie, tak wiecie, <laughs> to co się podoba. Natomiast telefonem trochę ciężko. Ale nieważne, i tak jest pięknie. Nie wiem, czy ja komuś do domu zaraz wejdę, czy, czy nie. I zobaczcie te rododendrony. I one już wszędzie kwitną. Krystian mówił, że w czerwcu. I tam w czerwcu już kwitną. I to jest wejście do domu. Ludzie mają takie wejścia do domów, czujecie?
No po prostu coś pięknego. Ale mam nadzieję, że do tego Lidla to ja dotrę, bo idę po cytrynę, której wczoraj zapomniałam kupić. Patrzcie. To jest bajka. Magnolie takie. Mam nadzieję, że to magnolie. W ogóle szukam na jakiejś wystawce jakiegoś, Boże, wazonu albo czegoś takiego, do czego mogłabym wstawić kwiaty, bo wczoraj chciałam sobie kupić kwiaty w Lidlu, takie, żeby postawić je w pokoju, żeby było pięknie, ale nie mam w co. Nawet filiżankę mam za niską, żeby w nią wstawić, no musiałabym mocno przyciąć te kwiaty. A nie chcę kupować, bo byłam też w Kiku, oglądałam śliczną taką morską, wodną kolekcję, no wiecie, takie biało-niebieskie pasy. I pani przyjeżdżała na rowerze, musiałam troszeczkę zejść. E, no i one kosztowały coś koło pięciu euro chyba. Powiem wam, że <laughs> w złotówkach wychodziły drożej, bo była cena w złotówkach też i w złotówkach wychodziło drożej. W każdym razie hmm, mówię sobie nie, nie będę zaczynać tutaj życia od kupowania kolejnych skorup. Ja w domu mam wystarczającą ilość skorup, które Przemek przywiezie, więc tak myślałam, żeby albo jakiś fajny słoik, nie wiem, kupię sobie pulpety w jakimś fajnym słoiku i, i, i wiecie, no, no tu, tu, nie? Ale bardzo chciałabym kwiaty w pokoju, nawet takie coś bym sobie zerwała. E, nawet nie kupowała, tylko zerwała, tylko wiecie co, tutaj w ogóle nic nie wolno zrywać. Wszystko jest, e, ma rosnąć, nie wolno zrywać, nawet grzyba nie wolno ściąć, z tego co słyszałam. Nie wiem. Szukam tej drogi do Lidla, nie wiem, kurczę, dojdę chyba do Lidla w Ełku. Bo już się całkowicie pogubiłam. Za Boga nie wiem, gdzie jestem. Ale wiecie co? Co nam szkodzi? Idźmy. W końcu to nie Warszawa. A woda cały czas ze mną. Ta sama jak na razie. E, to nie Warszawa, więc raczej się nie zgubię. Ja tak w ogóle jestem w, w tej koszulce, którą kupiłam sobie do pracy, ta, która była w Chemie na Dzień Króla. Ona jest trochę lepsza niż moja firmowa koszulka z napisami Springendal, wiecie. A specjalnie chciałam dzisiaj iść prosto z pracy, wysiąść z samochodu, zostawić samochód pod domem i iść na zakupy. Dobra, jest. Widzę wieżę telewizyjną, czyli muszę kierować się w lewą stronę. Mniej więcej już wiem, gdzie jestem. Tutaj mamy takie bloczki. To są takie bloki tutaj, wiecie, takie domy duże. W sumie jak nasze bloki.
Taka promocja na ekspres do kawy, ale kawiarki mojej nadal nie ma. Ale za to nadal są spieniacze do mleka. No i po co mi spieniacz do mleka, jak ja nie mam kawiarki? Tak wygląda kuchnia, jest całkiem fajnie. Naprawdę świetnie wyposażone są i garnki, i wszystkie naczynia, łyżki, widelce, co tam chcecie. Taki mam widok przez okno. Tam z tyłu na końcu jest rynek. Można kupić, nie wiem co, bo jeszcze tam nie byłam. Fura moja stoi, także coś tak jakby trochę u siebie bym była.